Lokale wyborcze czynne będą od godziny siódmej do dwudziestej pierwszej. Na terenie miasta Bełchatowa pracować będzie dwadzieścia sześć stałych obwodowych komisji wyborczych oraz dwie dodatkowe w D P S-ie oraz w Szpitalu Wojewódzkim. Głosować będziemy dokładnie w tych samych lokalach, co w ostatnich jesiennych wyborach samorządowych.
Lokale wyborcze są dokładnie w tych samych miejscach, w których były przy ostatnich wyborach samorządowych, więc tutaj nie ma żadnego zamieszania i zmian. Myślę, że mieszkańcy miasta już powoli się przyzwyczajają do zmiany, która była wcześniej, więc głosujemy w tych samych obwodowych komisjach wyborczych.
Te wybory będą łatwiejsze od ubiegłorocznych. Głosujący otrzyma jeden arkusz, na którym wypisane będą nazwiska kandydatów. O najważniejszy urząd ubiega się jedenaście osób. Pamiętać należy, że aby oddać ważny głos, trzeba w kartce przy nazwisku kandydata postawić znak X. Swoje poparcie dajemy tylko jednemu kandydatowi.
Głosowanie na prezydenta państwa odbywa się w ten sposób, iż przy kandydatach wymienionych na karcie wyborczej będą kratki i głos ważny jest wtedy, kiedy postawimy jeden znak X w jednej z kratek obok wybranego kandydata.
W lokalach wyborczych umieszczane będą obwieszczenia z informacjami, jak należy oddać głos oraz zawierające opisy kandydatów. Zanim udamy się do lokali, musimy pamiętać, żeby zabrać ze sobą dokument ze zdjęciem potwierdzającym naszą tożsamość.